Cześć, witajcie z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwadzieścia dwa. A jak widzicie, no zmieniło się troszeczkę, troszunie, pójdźmy tu. Tu widzieliście płot, tutaj też chyba już był. Tutaj takie rzeczy, jakieś tam mm, roślinki, dom e, wygalancowany, jak widać. Fajnie, ładnie, pięknie. Tutaj lampeczki, kostka, tu jest. O, ja tu otworzyłem czy nie? O, otworzyłem. Proszę bardzo. I tu jeszcze rozsiewacz y, jest y, właśnie ten, co będziemy dzisiaj. Dzisiaj będziemy rozsiewać. Tutaj to na razie nic nie ma. Ty, ja mam wrażenie, jakbym to pokazywał już. Może ja to pokazywałem, tylko nie było kostki tego. No dobra, i tu coś takiego fajnego zrobione. O, tu lampeczki też. Wszystko fajnie, pięknie. Tutaj takie cyku myku fyku, można sobie tego. Tutaj kamiuszki jakieś, tego, tego. Taki yy, artystyczny coś. By ładniej było. Tutaj Michały stoją jak stoją. No tutaj jakieś yy, drzewo. No, to chyba pokazywałem, ale tu i tu już jest wszystko tak, yy, trawa jest. Tu jeszcze zrobione zostało żwirem. O, tutaj siewnik i inne też można sobie postawić, bo wiata tu żadna nie pasuje. I tak to wychodzi. I tak to wygląda. Teraz o cholera! Sterowniki graficzne zostały zaktualizowane. Teraz wyjeżdżamy, proszę państwa. O, możemy dać kierownik nawet. Tak to wygląda teraz fajnie, myślę. Cyk. Co było w poprzednim? Cięcie?
Jakoś może siano kiszonkę by się może zrobiło. Ale to... O Jezu, ty. Ale tu się czuć, że... Się <coughs> czuć. No, że do nosi. Hej, nasz paczek. Ty, czy ja dobrze wjechałem? Ta, dobrze wjechałem. <coughs> O, cholera. O, mi tutaj się... Ty, rozsiewa to? Wydaje się, że tak. Czekaj, włączmy ten y, komputer. O, rozsiewa się pięknie. Jak dowaliło, to dowaliło. Dobra. Na tym polu są dwie ścieżki, w to i z powrotem. Myślę, że jest fajnie. Tu jakieś... A nie. Ale... Jakby na... Kurna. No bo na O B S-ie widzę jakieś... Właściwie tak. Jakieś dziwne ścinki. Ty, ale on jedzie. Te ustawowe piętnaście czy ile? Pokaż mi ten komputer. Eee, osiemnaście. Ale osiemnaście? Ty, przecież ja mogłem to sprawdzić na komputerze. Azot. No, gdzie? A po co ja to? O, tu narożnik, pa, tu dobra, tam. Tam w rogu to.
Dobra. Wszystko ładnie, pięknie. Eee, tak. A ja miałem sprawdzić ile, ale chyba te osiemnaście to jest dobrze. Jedziemy sobie tutaj. Na tym po prawo to już było dużo robione. Na tym po lewo to jako całościowe? To nigdy chyba. Trzeba to zrobić. Ty gdzie ścieżka? O, tu jest ścieżka. A tu jest ścieżek trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz trzeba zastanowić. Pójdziemy naokoło? No dobra. Rozsiewa, rozsiewa. Komputer. Ty. Jakoś mało tego azotu idzie na, na jęczmień. Dziwne. No. Tam to tyle szło, że na rzepak potrzeba więcej. Katowice. Pyk.
Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Rozsiewa. Uch, uch. O. Dobra, więc co? Podobało się rozsiewanie, gospodarka. To do następnego. Cześć!